Mam trzech gości na sali i pięciu, sześciu policjantów, którzy chcą koniecznie wylegitymować tych gości na okoliczność, że ja popełniam wykroczenie, otwierając restaurację. Co panowie radzicie? Co ja mam z policją zrobić teraz?
Co mógłbym proponować? Mógłbym proponować, żebyście Państwo wraz z obecnymi w Państwa lokalu klientami stali się w tej chwili na moje zaproszenie uczestnikami posiedzenia naszych zespołów parlamentarnych. Ja Państwa do tego zapraszam. Od tej chwili nasz zespół parlamentarny proceduje z Waszym udziałem i bardzo proszę przedstawicieli Policji Państwowej, żeby albo przyłączyli się do posiedzenia, do udziału w posiedzeniu naszego zespołu, albo żeby natychmiast opuścili lokal. Proszę nie przeszkadzać w wykonywaniu mandatu posła. Proszę nie naruszać powagi Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej swoimi bezprawnymi działaniami, które utrudniają naszą pracę.
Masoneria, jak wam lata nad chemitrailsami nad Polską, to lata tylko wokół miast. A nie ma żadnych informacji o chemitrailsach na przykład na Grenlandii czy na Arabii Saudyjskiej. Dlaczego? Bo tam nie ma ludzi. I tego nie rozumiecie, że oni robią chemitrails nad, jak to się mówi, nad populacją ludzkości, czyli tam, gdzie są miasta, Śląsk, Warszawa, Kraków i tam, gdzie są tak zwane rejony zamieszkałe, a nigdy z tymi chemitrailsami nie latają. Wokół Grenlandii, nad oceanem, Pacyfikiem, Atlantykiem i ewentualnie Arabia Saudyjska, gdzie jest pustynia. Tam chemitrailsy nie latają. Dlaczego? Bo tam nie ma ludzi, więc wreszcie to zrozumcie, że ludzie, którzy wymyślili chemitrails, czyli te opryski nad Polską, to nie są ludzie, którzy walczą z globalnym ociepleniem, bo to jest wszystko kłamstwo, pic na wodę, fotomontaż, tylko to są skorumpowani psychopaci, których powinniście już dawno temu rozstrzelać bez ostrzeżenia. I nieważne, czy do tego użyjecie policji, wojska, czy ABW, czy CBA. Dalej tego nie rozumiecie. Wczoraj latał chemitrails nad moim miastem. Zadzwoniłem do ABW. Oni mówią, że 2 lata nad tym pracują, a ja pracuję nad tym w 20 minut. I mówię wam wprost, zacznijcie podejmować twarde i poważne decyzje przeciwko korupcji w państwie polskim. Bez litości.
Korupcja potrafi doprowadzić do śmierci wielu ludzi. Zakłamani, zidiociali, debile i tych ludzi za takiego typu teksty do telewizji publicznej czy TVN-u powinno się natychmiast, czyli tak uprawianie cenzury i propagandy i dezinformacji, natychmiast odsunąć od władzy na zbity ryj. Bo jedyne co wy potraficie, to tylko kłamać i kurwa żryć te podatki, wy sukinsyny pierdolone i do niczego się nie nadajecie, wy popierdoleni indolenci.
12 października. Latają od rana, jak zwykle po stronie słońca. Nikt mi nie powie, że to są spaliny. Kratownice robią. Raz tych samolotów mniej, raz więcej. Tam jest jeszcze czyste niebo. Jeszcze. Minie parę godzin. Będzie inaczej. Sekretarz ONZ już powiedziała dawno o depopulacji. Mówiła też, że używają środków chemicznych na niebie, tłumacząc globalnym ociepleniem, co jest oczywiście nieprawdą. Patrzcie w niebo, szukajcie informacji, myślcie. Pozdrawiam.